Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, Wielkanoc 2024 roku świętujemy w poczuciu wielkiego zaufania i nadziei. Jezus zmartwychwstały, który jest pośród nas, przynosi nam te drogocenne dary. Ofiaruje tym, którzy żyją w nieustannym strachu, bojaźni, borykają się ze swoim grzechem, nałogami i wewnętrznymi konfliktami. Tak wielu z nas zatroskanych jest o przyszłość własną i najbliższych. I to właśnie do nas przychodzi zmartwychwstały i dotyka głębi naszej duszy i mówi: nie bójcie się, ja jestem z wami aż do skończenia świata. Chciałbym wyrazić moją wdzięczność wszystkim za wasze ogromne serce, miłość, przywiązanie i wsparcie duchowe i materialne wspólnoty świętego Jacka. Życzymy wam wszystkim, waszym rodzinom, najbliższym, obfitych w radość i błogosławieństwo Boże świąt wielkanocnych. Wyrażając naszą życzliwość, zapewniamy również o naszej pamięci w modlitwie. Szczęść Boże, alleluja.